Siemano widzowie, zaczynamy ten odcineczek od odebrania sobie nagród za Ligę Siódmą, za Division Rivals. Wy jak oglądacie ten filmik, to jest piątek, ja te nagrody odbierałem wczoraj, czyli w czwartek. No i bierzemy sobie tą opcję z oczywiście wymiennymi, czyli mega paczka. E, Mam nadzieję, że coś dobrego tutaj trafimy. No i oglądajcie ten filmik do końca, bo odbieranie nagród to nie jest jedyna gruba rzecz, którą sobie tutaj zrobimy. Myślę, że będzie jeszcze dużo więcej paczek, ale okej. Nagrody odebrane są to naprawdę fajne nagrody. Oprócz tego miałem też w sklepie jakieś paczki z, zebrane po prostu z misji, które są według mnie mocne i specjalnie zostawiłem je na odcinek. Dlatego robimy to sobie, proszę państwa. Patrzcie, jak to się prezentuje. Złota paczka zawodników premium, mega paczka, no i jeszcze mega paczka rzadkich kart. Zaczynamy od zwykłej mega paczki, bo ona jest jako jedyna niewymienna, reszta jest wymiennych. E, Więc zobaczymy, co my tu będziemy mieli. Francja, prawy pomocnik, to może być ktoś dobry? To jest chyba Diaby, czy nie? Czekajcie, nie, on chyba tu nie gra. Muszę zobaczyć, kto to będzie. To jest Diaby. To jest Diaby, proszę państwa. Co prawda niewymienny, tak jak mówiłem, ale on chyba sporo kosztuje. E, pokażcie mi tutaj dokładnie. O kurczę, ponad pięćdziesiąt tysięcy. No i widzowie, zobaczcie, jak idealnie zaczynamy. Jeszcze Luke Shaw, on już co prawda nie ma pace'a, więc się nie nada zbytnio. Jest też Benjamin Pavard, Lemar, Mazraoui, naprawdę fajna paczka, cholewcia. Ej, jestem z niej giga zadowolony. Diaby będzie idealnym zmiennikiem tak w sześćdziesiątej minucie, nie? Jeszcze herb Realu Madryt. Dobra, wysyłam sobie wszystko tutaj do klubu. Coatesa muszę squicksellować i lecimy dalej z openingiem. Jak możecie, to zostawcie łapeczkę w górę po więcej właśnie fajnych filmików. Trzymajcie za mnie kciuki, bo będę się starał zakwalifikować do fut Champions. Jak oglądacie ten odcineczek, to już pewnie Ultimate Champions trwa, więc już wiadomo, czy się zakwalifikowałem, czy nie, ale myślę, że mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki, zostawcie łapę w górę, to wtedy będziecie mieli filmik gdzieś w niedzielę, dlatego wyczekujcie. No i co, lecimy tutaj jeszcze z dwoma paczuszkami, nie będą to jedyne paczki w dzisiejszym odcinku, bo jeszcze coś dla was mam przygotowane, ale niespodzianki zostaną na koniec. Messi, proszę! <laughs> Nie no, chyba nie, a proszę, ej, Korea, kolejna fajna karta według mnie to jest. Ile Korea kosztuje? Myślę, że on trochę może kosztować, wiadomo, nie jakoś mega dużo, ale staty ma dobre. Jak na to, jaki ma overall, to naprawdę ma giga dobre staty. E, no i zobaczmy, czy on będzie coś warty. No o tym mówię, właśnie o tym mówię, nie? Że tak z siedem tysięcy pewnie za niego dostanę, co mega mnie cieszy. E, od razu wysłamy tutaj wszystkich na listę transferową, bo poza nim chyba nic specjalnego tu nie mamy, e, ale fajnie, jestem zadowolony, jak na taką paczkę spoko. I została ostatnia paczka teraz do otworzenia, reszta będzie dopiero w dalszej fa- fazie tego filmu. Lecz zanim ją otworzę, jeśli lubicie E A F C dwadzieścia cztery, szybko zostawiajcie subika na moim kanale po więcej fajnych odcineczków. Wielkie dzięki, jak mnie subskrybujecie. Uwaga, poszła mega paczka rzadkich kart. Tu jest gwarantowana karta osiemdziesiąt trzy plus. Liczymy na coś dobrego. Anglia, napastnik, czyżby to był Harry Kane? To jest Harry Kane, widzowie, cholewcia, ile on ma overalla? Ale traf dziewięćdziesiąt overalla! To jest mój największy walkout, jeśli chodzi o overall. Wiadomo, on ma tylko sześćdziesiąt dziewięć pace'a, a tu w środku ktoś może jeszcze być, zobaczmy. Czekajcie, kto tu jeszcze ciekawy będzie? Gakpo! Gakpo też coś powinien być warty. No nie, no już nie aż tyle, co w pierwszy dzień Fify, yy, ale to jest giga dobra paczka kolejna. Harry Kane, ile ty kosztujesz, mordo? trzydzieści sześć tysięcy. Teraz się zastanawiam, czy nie trzymać go czasem na liście transferowej lepiej i poczekać, aż te karty wzrosną, jak wyjdzie jakieś S B C. Muszę się zastanowić. Napiszcie w ogóle, co o tym sądzicie w komentarzu. Moim zdaniem fajne trafy. No i co? Przechodzimy do dalszej części tego odcinka. No dobra, więc lecimy z szybkim meczykiem i po meczu mam dla was jeszcze mega mocną niespodziankę. Patrzcie na skład mojego rywala. O, jest Nkunku, Darwin Nunes, jeszcze Diani osiemdziesiąt dziewięć.
O, ale ma fajny skład ten gość, nie będzie z nim łatwo. To jest Liga siódma, jestem blisko awansu do Ligi szóstej, więc trzymajcie za mnie kciuki. Ej, ta napastniczka u niego ma niebieskie włosy w ogóle. E, śmiesznie to wygląda. E, ale dobra, nie o tym. Co mam dla was przygotowane jeszcze w dzisiejszym filmie? Warto czekać do końca, e, ponieważ otworzymy sobie jeszcze paczkę, gdzie osiemdziesiąt trzy plus będzie razy dziesięć, czyli dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus, to jest za dziesiąty level karnetu, tak? Dobrze mówię? Tak. Za dziesiąty poziom właśnie. E, I oprócz tego za dziewiąty poziom też mamy tam paczkę chyba dwóch zawodników osiemdziesiąt jeden plus, więc dwie fajne paczki jeszcze nas czekają. E, no i zobaczymy, co w nich trafimy, ale póki co trzeba wygrać ten mecz i na nim się skupić. Ole błąd, nie mówcie. Ale miałem też farta przy okazji, że mi gola nie strzelił. Ej, byłem już pewny, że stracę teraz bramkę, więc to jest taka nagroda dla mnie. Przez to, że on tego nie wykorzystał, ja mu zaraz strzelę. Dobrze, piękna akcja, patrzcie widzowie, może się sprawdzić to, co mówiłem? I się sprawdza. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Nicolo Barella jeden do zera. I jest szansa na drugą bramkę od razu. Osimhen! Mamy gola, lecz nie było spalonego. Był, kurczę, minimalny. Mój rywal jest w wielkich opałach, bo lecę z kolejną akcją i muszę wam powiedzieć, że dużo lepiej mi się gra już tym składem. Przyzwyczaiłem się trochę do niego. W ogóle umiem dobrze wykorzystywać Osimhena, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, teraz najlepiej nie zagrałem, ale uwierzcie mi, że moja forma się powiększyła. I chyba pokażę wam to strzeleniem drugiego gola. A jednak nie, ale zrąbałem sytuację, to była setka. Rodrigo niestety nie trafił. A my znowu mamy szansę zagrozić. Wiktor Osimhen jest bardzo szybki, nikt go nie dogoni i po długim słupku, tak jest, dwa do zera. O to chodzi. Ale się dałem porobić znowu. Przesuwam się bramkarzem i się opłaciło, widzicie. Pamiętajcie, że zawsze warto się przesunąć tym bramkarzem, bo e, łatwo wtedy idzie wyczuć strzały rywala, ale jest jeszcze rzut rożny. Musimy z tego wyjść? Nie, spada pod nogę idealnie. Ależ idealna akcja w moim wykonaniu, no i Chiesa wychodzi sam na sam z bramkarzem. Możemy zakończyć ten mecz trzy do zera i tak to będzie rage quit mojego rywala. Kurczę, nie spodziewałem się, że tak szybko pójdzie, ale ja tam się bardzo cieszę i patrzcie, jak wygląda aktualnie moja sytuacja. E, Gdy zobaczymy sobie, to brakuje mi tylko chyba jednego zwycięstwa albo max dwóch, żeby właśnie przejść do szóstej ligi, więc zaraz postaram się to zrobić. Myślę, że jeszcze właśnie jedno zwycięstwo i będziemy to mieli, ale to już nie wiem, czy na tym odcinku. Staram się generalnie pokazywać tylko jeden mecz na odcinek, bo wiem, że też dla was te mecze nie są takie najciekawsze, że po prostu e, wolicie na przykład otwieranie paczek i właśnie to sobie teraz zrobimy. Odbieram tutaj dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus i mamy jeszcze paczkę dziesięciu rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus lub opcję z pięcioma rzadkimi osiemdziesiąt cztery plus. Ja wybieram chyba tą dziesięć osiemdziesiąt trzy plus, może będę żałował, nie wiem. E, ostatnio wziąłem tą na odwrót, jak było tam za wcześniejszy level, więc teraz weźmiemy sobie tą z większą ilością piłkarzy, ale o minimalnie niższym overallu gwarantowanym. E, miejmy nadzieję, że coś dobrego tu dostaniemy, bo ta paczka naprawdę jest gruba, przecież kurde, to jest taka mocna paczka, e, że tu musi być chociaż jakiś jeden fajny piłkarz. E, mam nadzieję, że kogoś dobrego trafimy. Zacznijmy od tej trochę słabszej, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Kogo ona nam przyniesie? Hiszpania?
E, lewy skrzydłowy, kto to będzie? F C Barcelona, poczekajcie, poczekajcie. Tu może być bardzo ciekawie. Ferran Torres, myślałem, że to będzie jakaś kobitka, bo wiem, że w Barcelonie tam mają mega mocne kobitki, więc myślałem, że to jakaś fajna karta będzie, ale no dobra. Periset i Ferran Torres nie najgorzej, to są chyba niewymienne, tak, więc nawet ich nie sprzedam. E, zawsze po S B C się przydadzą. No i przechodzimy teraz do paczki, nad którą naprawdę długo czekałem. E, w końcu mogę ją otworzyć. E, no i dobra, co będzie? dziesięciu rzadkich tutaj piłkarzy. Zostawcie suba na moim kanale. osiemdziesiąt trzy plus gwarantowane. Prawy obrońca z Anglii, Liverpool, Trent Alexander-Arnold. Dobrze mówię? To nie jest najlepszy traf, osiemdziesiąt sześć overall. Nie zapowiada się ciekawie. Niby walkout, niby to jest walkout, ale to w środku jeszcze będzie i Iago Aspas, Koulibaly. Nie. Jestem bardzo niezadowolony z tego S B C, naprawdę. Bardzo mi się ono nie podoba, więc troszkę lipa. Jeszcze Çalhanoğlu, duplikat cholewcia. Ajajaj. No ale nic, widzowie, widzimy się w weekendowym odcineczku, który będzie najprawdopodobniej w niedzielę. Tam troszkę pewnie zmienimy sobie skład, posprzedaję te wszystkie karty, które dzisiaj trafiłem. No i myślę, że będzie to coś z Ultimate Team. No i myślę, że będą już nagrody za fut Champions, o ile się zakwalifikuję, więc oglądajcie koniecznie i wyczekujcie kolejnego filmu. Elo!